Jak tam, kochani? Zbawieni jesteście już? Czy jeszcze nie? Musicie zasłużyć na zbawienie? A co musicie zrobić, żeby zasłużyć na to zbawienie? Ile macie zrobić tych uczynków, aby być pewnym zbawienia? Co? Bo ja jestem zbawiony, już sprawa załatwiona. A jak jest z tobą? Nie wiem, czy wiesz, ale uczynkami nie zasłużysz na zbawienie. Nie usprawiedliwisz się swojego grzesznego życia swoimi uczynkami. To wiesz, tak jakbyś matka cię urodziła i teraz byś próbował, czy próbowała zasłużyć na to, żeby cię matka urodziła. To jest bezsens. Skoro już cię urodziła, a ty próbujesz zasłużyć na to, żeby cię urodziła. Tak jest ze zbawieniem, kochani. Właśnie w ten sposób zbawienie ludzkości wykonało się 2000 lat temu na krzyżu Golgoty. Ostatnie słowa Jezusa na krzyżu były: wykonało się. I jak jest napisane w Piśmie Świętym, jak mówi Słowo Boże, że z łaski zbawieni jesteście przez wiarę, nie z uczynków, Boży to dar, aby nikt się nie chlubił. Rozumiecie to? Nie z uczynków jest zbawienie. Dlatego was pytam, czy już wszyscy jesteście zbawieni? Bo naprawdę, skoro nie z uczynków jest zbawienie, lecz z łaski, z tej niezasłużonej przychylności Bożej, niezasłużonej, bo powtarzam, że nikt nie zasłużył na zbawienie. Nikt. Nawet ten dobry, robiący co dzień dobre uczynki, wpłacający miliardy na fundacje, i ten, który jest pedofilem mordercą, i ten, który jest księdzem proboszczem czy papieżem, nikt nie zasłużył na zbawienie. To, że co dzień się modlisz, to modlitwą nie zasłużysz na zbawienie. Nie. No nie, ja tak myślałem przez 50 lat, wiesz? Chodziłem do spowiedzi, do komunii i wstawałem od tej komunii świętej i nie wiedziałem o tym, że dalej chodzę pod rękę z diabłem. Dlaczego? Bo miałem martwego ducha. Bo myślałem, że właśnie tymi uczynkami, modlitwami czy sakramentami zasłużę na zbawienie. Nie. Jeszcze raz powtarzam, nie wiem, czy czytałeś Pismo Święte. Jest napisane w Słowie Bożym tak, że z łaski zbawieni jesteście przez wiarę, nie z uczynków, Boży to dar, aby nikt się nie chlubił. Nie przez modlitwy, lecz z łaski przez wiarę. Jeszcze wiesz, co jest napisane fajnego? Że Bóg tak ukochał świat, że Syna swego jednorodzonego dał, by każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz miał życie wieczne. Nie ten, co się modli, nie ten, co klepie różańce, lecz każdy, kto w Niego wierzy. I bandzior, i pedofil, i nawet ksiądz proboszcz też musi uwierzyć.
Ale no dobra, ja Mam dwie ciocie, które są siostrami zakonnymi, co nie?
Wspaniale, że są siostrami zakonnymi. Czy narodziły się na nowo z Bożego Ducha? Czy powierzyły życie Jezusowi?
No? Tak.
Tak. A ty to zrobiłeś?
A dlaczego miałbym?
Jesteś pewien, jak zamkniesz ostatni raz oczy, czy jesteś pewien swojego zbawienia?
No.
Co będzie z tobą po śmierci?
Myślę, że tak. Myślę, że tak.
Czyli jesteś pewien?
No, ja uwierzyłem w Boga, dał mi coś.
W Jezusa. Musisz zaufać Jezusowi.
A dlaczego Jezusowi?
Bo to Jezus umarł za ciebie na krzyżu Golgoty. Nie twoja ciocia, siostra, katechetka czy tam inna, nie ksiądz proboszcz, nie imam, nie biskup, nie twoja mama, babcia, prababcia, lecz Jezus Chrystus. Zrobił to 2000 lat temu na krzyżu Golgoty. I ty teraz musisz w to uwierzyć.
Ktoś musiał mi przekazać, tą wiarę. I kto miał przekazać wiarę?
Ktoś, ty musisz sam.
Ty? Ty?
Nie, ja ci mówię, jak możesz być pewnym zbawienia.
No, jestem tego pewny, bo moja ciotka mi przekazała, no. I ja wierzę.
Powierzyłeś życie Jezusowi? Alleluja, czyli jesteś zbawiony.
Ale nie wierzę w Kościół na przykład, no.
Bardzo dobrze, ja też.
O, no i...
Ja wierzę w Jezusa.
No.
Zaufałem Jezusowi, Jezus jest moim Zbawicielem i Królem. Jezus króluje w moim życiu.
Czyli jakbyśmy przegadali tak, że jebać Kościół, a wiara w Boga?
Ale jaki Kościół? Religię chyba.
Nie, no bo...
Kościołem jest człowiek, który narodzi się na nowo z Bożego Ducha.
No nie.
Staje się świątynią Boga.
Nas...
Czyli jeśli ty się narodziłeś na nowo z Bożego Ducha, mówisz, że jesteś narodzony na nowo, tak?
Mhm. Nie, nie jestem narodzony nowo.
Zbawiony. A, nie jesteś. To nie jesteś Kościołem. Na razie nie jesteś świątynią Boga.
Od małego mnie uczyli tego, żeby wierzyć.
Tak, to cię uczył system religijny z dziada pradziada.
Nie, nie, bo ty tak gadasz teraz, bo...
Ale wierzysz w Boga.
Nie, nie, nie.
A wiesz, że w Boga wierzy też diabeł i demony?
Ale możesz mnie wysłuchać?
No, tak.
Mnie od małego uczyła ciotka, żeby wierzyć w Boga, bo jestem religijny, no.
No. Okej, religijny jesteś.
Od małego uczyła. Nie wierz w Kościół, ale wierz w Boga, no.
Tak. Mhm.
I teraz co?
Ale w Boga też wierzy diabeł i demony. Czym się różnisz od nich? Jeśli nie narodziłeś się na nowo z Bożego Ducha, jeśli masz martwego ducha. Bo każdy człowiek tu na ziemi rodzi się z martwym duchem. Ja siedziałem w tym samym systemie religijnym, co ty przez 50 lat i wierzyłem w Boga. Wiedziałem nawet, że Jezus Chrystus umarł na krzyżu, że zmartwychwstał, ale to była tylko wiedza historyczna.
Co ty gadasz?
Oczywiście, musisz uwierzyć w sercu. Tak jest napisane w Piśmie Świętym. Jeszcze raz ci powtarzam. Bóg tak ukochał świat, że Syna swego jednorodzonego dał, by każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz miał życie wieczne.
Ale nie...
Nie ten, kto klepie modlitwy, nie ten, co słyszał z dziada pradziada.
Ale ty uczysz głupoty teraz.
Nie religia. Nie. To mówi Słowo Boże. Ja tak myślałem przez 50 lat, że to głupoty.
Chłopie, chłopie.
No. Musisz się narodzić na nowo, przyjacielu.
Nie uczył ktoś, żeby nie wierzyć w Kościół, tylko uczyć wiary.
W Jezusa.
Wiary!
W Jezusa.
Wiary! Nie, bo ty nie musisz wierzyć w Jezusa. Uczy, żeby...
Musisz zaufać Jezusowi, bo Jezus jest jedynym Zbawicielem. Nie ciocia Krysia, nie... No.
Jeszcze raz, kochani, powtórzę. Tylko i wyłącznie Jezus Chrystus jest pośrednikiem do Boga. Jezus Chrystus, tak jak jest napisane, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do mego Ojca, jak tylko przeze mnie. Nie ma żadnych pośredników. Nie ma, nie pomoże ci w zbawieniu. Maria, tak zwana Maryja, tak zwana Matka Boska, ani jej matka Anna, czyli nie wiem, babcia Boska, ani matki Anny matka, czyli prababcia Boska. Nie, tylko Jezus Chrystus. Jezus Chrystus jest drogą, prawdą i życiem. To są słowa Jezusa. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do mego Ojca, jak tylko przeze mnie. Tylko przez Jezusa jest zbawienie. Kochani, to jest takie proste. Zbawienie się przyjmuje, możesz tu być pewnym zbawienia w kilkadziesiąt sekund. W kilkadziesiąt sekund. Tak jak to zrobił bandzior, który wisiał na krzyżu obok Jezusa. On nie wierzył w jakieś systemy religijne. On nie klepał różańców, nie klepał modlitw. Nie dziedziczył z dziada pradziada jakiejś wiary w religię. On był bandziorem, całe życie był rabusiem. I co wystarczyło, że zrobił? Wystarczyło, że wyraził skruchę, powiedział do Jezusa: Jezus, ja zasłużyłem na tą karę śmierci na tym krzyżu, ale wspomnij o mnie u swego Ojca, jak będziesz w niebie. Jezus mu nie odpowiedział, że nie zasłużyłeś, bo się nie modliłeś, bo nie chodziłeś na pielgrzymki, bo nie robiłeś różnych tych sakramentów. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, jeszcze dziś będziesz ze mną w raju. Za darmo, z łaski, przez wiarę. Z łaski, kochani, jest zbawienie. Przez wiarę. Łaska to jest niezasłużona przychylność Boża, która trwa jeszcze tu i teraz. Jeśli słyszysz te słowa żywej, prawdziwej Ewangelii, niezmiennej od 2000 lat, to powiesz resztę życia Jezusowi. Wystarczy, że uwierzysz w sercu, że Jezus umarł za wszystkie twoje grzechy, które popełniłeś, popełniasz i popełnisz. Wystarczy, że uwierzysz, że Jezus został z martwych wzbudzony w ciele dnia trzeciego i ustami wyznasz Jezusa swoim Zbawicielem i Królem i to wszystko, finito. I powierzysz resztę życia Jezusowi, aby to On królował w twoim życiu i spokutujesz. Pokuta to jest odwrócenie się od tego życia. Odwrócenie się od tego życia we własnym ego, że twoje ego, twoje uczynki były twoim bożkiem, że mówiłeś, ja zasłużę, ja uczynkami, ja sakramentami, ja sam zasłużę. Nie zasłużysz. Nikt na tej ziemi nie zasłużył na zbawienie, bo wszystko wykonało się 2000 lat temu. Jeszcze raz powtarzam, ostatnie słowa Jezusa na krzyżu były: wykonało się. Więc co ty, człowieczku, chcesz do tego dodać? Co ty chcesz dodać? No, więc nieważne, czy jesteś pod wpływem alkoholu, czy narkotyków. Nie wiem, czy kogoś skopałeś pół godziny temu, czy ukradłeś flaszkę w sklepie. Bóg nie ma względu na osobę ani na miejsce. Możesz się pojednać z Jezusem, z żywym Bogiem tu i teraz. Wystarczy, że w sercu zapragniesz. To jest takie proste. Uwierzysz. Uwierzysz. Mówisz, że nie wierzysz, ale pamiętaj, każdy człowiek ma w sobie ziarenko wiary zasiane.
Bóg włożył w każdego człowieka, w jego serce ziarno wiary przed powstaniem tego świata. Tylko musisz po to sięgnąć. Sięgnąć. Masz wiarę. Masz. Ja 50 lat błądziłem, chodziłem po tym świecie, tak jak wspominałem, w tym systemie religijnym, w modlitwach, w sakramentach, w tych obrządkach. Ja nie wiedziałem, że nadal chodzę pod rękę z diabłem, bo nie czytałem Pisma Świętego. I wiecie, po 50 latach życia tu na ziemi, będąc 35 lat alkoholikiem, będąc hazardzistą, będąc złym człowiekiem, miałem myśli takie, że z maczetą iść i ciąć łapy na marszach LGBT. Dopiero po 50 latach na YouTubie usłyszałem tą prawdziwą, żywą Ewangelię głoszoną na ulicach, tak jak my to tutaj robimy dzisiaj. Usłyszałem. To powiedział bandzior, który zabił człowieka, odsiedział swoje i mówił na ulicy, że jest zbawiony. We mnie aż się zagotowało, bo system religijny mnie nauczył, że muszę zasłużyć. Bo nie wiedziałem o tym, że zbawienie jest za darmo z łaski przez wiarę, nie z uczynków. Boży to dar, aby nikt się nie chlubił. Nie wiedziałem o tym, bo nie czytałem Pisma Świętego. I wiecie, zacząłem szukać prawdy, tej jedynej prawdy. Się okazało, że rzeczywiście to wszystko jest napisane w Piśmie Świętym. Ale tak mnie nauczyli z dziada pradziada, w systemie religijnym, babcia, dziadek, wiecie, to były autorytety, tak? U was też na pewno. I słuchałem tego, co mówili, przekazywali, że trzeba robić to, trzeba tamto, różne litanie do świętych odmawiać, chodzić na pielgrzymki, chodzić na pasterki i te inne bzdety. A to nie ma żadnego znaczenia. Powiem wam więcej, co jest napisane w Piśmie Świętym. W oczach Boga każdy uczynek, którym próbujesz się usprawiedliwić, jest jak brudna, splugawiona szmata. To nie są moje słowa, to są słowa Boga. Ale nie czytałem przez 50 lat, jak wspomniałem. I wiecie, jak usłyszałem na YouTubie tą żywą Ewangelię, zamknąłem się w kiblu, w takim niereligijnym miejscu i tam powierzyłem życie Jezusowi. I wiecie, co się stało? Przez 35 lat nie mogłem skończyć z alkoholizmem, nie mogłem skończyć z hazardem i z tym byciem złym człowiekiem, bo byłem hejterem, hejtowałem ludzi w internecie. I jak powierzyłem resztę życia Jezusowi, uwierzyłem, że umarł za wszystkie moje grzechy, że wziął na siebie wszystkie moje choroby i nałogi, bo jest napisane też, że w Jezusa ranach i sińcach jest pełne uzdrowienie i uwolnienie od wszelkich nałogów. Wiecie, jak oddałem życie Jezusowi, powierzyłem resztę życia Jezusowi, powiedziałem: Jezus, Ty króluj w moim życiu, mam tego dość, ja nie dam rady wyjść z tego gówna, z tego bagna. Bo to o to chodzi, żebyś stanął przed Jezusem tak, jak stoisz, w tych żygach, w tym gównie. Tak jak stoisz i wezwał o ratunek. Jezus, ratuj mnie. I to zadziałało. Już na drugi dzień zapomniałem, co to hazard, alkohol, co to hejtowanie. I zobaczcie, stoję tutaj przed wami. Normalnie już bym był nawalony o tej porze. I głoszę wam życie, prawdę.
Bo jedynie Jezus jest prawdą. Jeszcze raz powtarzam słowa Jezusa. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do mego Ojca, jak tylko przeze mnie. To działa, kochani. To działa, nie czekajcie. Ja czekałem 50 lat. Tyle życia zmarnowałem, bo żyłem w tym zakłamaniu, w tym świecie, w tym alkoholu, w tych nałogach, bo myślałem, że to jest życie. Do piątku i sobotka, niedzielka. Potem, aby znowu od poniedziałku do piątku przeżyć i znowu piątek, sobota, niedziela. Ogień. To nie o to chodzi. To są wszystko zagłuszacze. Tak działa diabeł i demony. Rozumiecie to? Bo tu na ziemi działa diabeł i demony. Może dziwicie się, gdzie jest Bóg, skoro są wojny i choroby. Bóg nie daje chorób, ani wojen. To robi tu diabeł i demony. Zobaczcie, Jezus jak chodził po ziemi, On nie rozdawał chorób. On nie mówił, masz odrę, masz HIV, masz AIDS, masz tu kulawą nogę. Jezus uzdrawiał ludzi, zrozumcie to. Uwalniał z nałogów, uwalniał od demonów, wypędzał demony. I Jezus powiedział na koniec, przed niebowzięciem, idźcie i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu na cały świat. Kto we mnie uwierzy, ten na chorych ręce kłaść będzie, ci wyzdrowieją. Demony wyganiać będą. Kochani, i my to czynimy, bo to był ostatni nakaz Jezusa. Dlatego jesteśmy tu na ulicy i głosimy wam życie, Ewangelię i to, że możecie być uwolnieni od wszelkich nałogów i uzdrowieni, bo my uwierzyliśmy i my kładziemy ręce na chorych i wypędzamy demony i uzdrawiamy chorych. Możecie podejść i się przekonać, jeśli macie jakieś choroby. Podejdź do nas, pomodlimy się o ciebie, a odejdziesz stąd uzdrowiony i uwolniony od nałogów. Tak jak ja zostałem uwolniony za pstryknięciem z wszystkiego złego z tego świata. I po to tu jestem i głoszę wam Ewangelię, ratunek, że tu i teraz możecie sięgnąć po zbawienie, które jest za darmo z łaski, przez wiarę. Dziś jest twój dzień zbawienia, nie ma wczoraj, nie ma jutra. Jeśli słyszysz te słowa, skorzystaj z tego. Powierz resztę życia Jezusowi. Uchwyć się Jezusa. On wyciągnął do ciebie dłoń 2000 lat temu i czeka. Cierpliwie czeka. Ale skąd wiesz, ile jeszcze będziesz miał oddechów, ile jeszcze twoje serce będzie biło? Nie zwlekaj. Wybierz życie, aby żył. Amen.